Małopolskie.
Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Tomek Kowal. Znajdujemy się w Starym Sączu podczas y, y, zorganizowanej tutaj już drugi raz z rzędu, czyli w tym roku jest drugi raz z rzędu ta impreza mini turniej Strongmana, gdzie zespół y, brały y, młodzież z kilku szkół, szkół ponadgimnazjalnych tutaj z terenu, z terenu Nowego Sącza, między innymi z Krynicy Zdroju, gdzie chłopak dzisiaj tutaj wygrał. Z tego trzeba się podwójnie cieszyć, że nasz y, rodak, mój rodak, ziomek, ziomek Kryniczanin wygrał tutaj dzisiaj te zawody. Impreza się fajnie udała, fajna rywalizacja, dużo młodzieży, fajna pogoda, także było super. Jesteśmy po zawodach, mini turnieju Strongmana. Z nami y, jeden zwycięzca, drugi zajął szóste miejsce. Wielki, wielki szacun dla jednego i drugiego. Obydwaj chłopaki reprezentowali dzisiaj Krynicę, zespół szkół ponadgimnazjalnych. Chłopaki, powiedzcie coś, może zajmie, za, zaczniemy od, od, od pierwszego miejsca, od zwycięzcy. Powiedz coś, co sądzisz o zawodach, jak się dzisiaj tutaj czułeś, jak to wszystko było zorganizowane.
A więc impreza była zorganizowana bardzo dobrze, super atmosfera. I przyjechaliśmy tutaj z panią Krystyną Żelazko,
Panią Krystynę też poprosimy tutaj może do nas.
za której bardzo dziękujemy, że nas tutaj wzięła. No i ogólnie cieszę się z pierwszego miejsca.
Super. Jakie plany na przyszły rok?
No, powtórzyć wynik.
Super. A jak ty się czujesz dzisiaj? To prawda byłeś ostatni, ale to dla ciebie pierwsza przygoda dzisiaj, pierwszy raz tutaj. Zro- widziałem tutaj fajną rywalizację, fajnie rywalizowałeś, starałeś się, tanio skórny sprzedałeś. Jak się czujesz?
Znaczy okej, wszystko, w ogóle ogólnie, no można powiedzieć, że super impreza, fajne nagrody, no naprawdę, naprawdę fajnie, fajnie.
Fajnie. Także chłopaki są zadowoleni. Nie wiem, czy pani opiekun coś chce powiedzieć, parę słów?
Ja też dziękuję bardzo organizatorom. Chłopcy bardzo ładnie się bawili. Dziękujemy za imprezę, wspólną zabawę. Pozdrawiam.
No cóż, y, mam nadzieję, że w przyszłym roku znowu tutaj będzie impreza, znowu yy, będę zaproszony, znowu będzie mi, będę miał zaszczyt sędziować tutaj, znowu chłopaki przyjadą z Krynicy i tym razem pierwsza trójka to będzie sama czołówka z Krynicy i samo pudło z Krynicy. Także pozdrawiamy serdecznie ze Starego Sącza. Tak, podtrzymujemy tradycję. Mistrza, ja wiecznie żył nie będę. <laughs> Wiecznie żył nie będę, także już trzeba szukać następców. Pozdrawiamy serdecznie Krynicę ze Starego Sącza. Hej.